Siema, tu Mikolike dwieście dwadzieścia dwa i w dzisiejszym odcinku zaczynamy budować naszą piramidę. Jak widzicie, tutaj wypierdzieliłem troszeczkę drzewek. Mm, no. Mamy tutaj cobblestone'y. No i co? No i bez przedłużania zaczynamy budować. Troszeczkę z tego miejsca wyciętego jeszcze troszeczkę pościnałem. Yy, no. Czekajcie, może siekierą. Tak, siekierą szybciej. To faktycznie przeszkadzające jest. Jeszcze tą piramidę ozdobię, wiecie, będzie full wypas. Tylko oczywiście skończę. E, no i zrobię oczywiście z tego drugą część, jak będę to oczywiście budował. No, kurde, te drzewa muszą zniknąć. Znaczy, te liście. E, no. No i w taki sposób to się wszystko będzie prezentowało. E, to jeszcze ewentualnie dobuduję. Zobaczycie, jak ja właściwie to buduję, e, moje projekty poza kamerą, bo teraz częściej jak będę budować, to, e, właśnie będę Wam to pokazywać, jak ja to robię, w jaki sposób i tak dalej. No, także, także będziecie, <clears throat> przepraszam, także będzie ciekawie. No. Na, po, <clears throat> na początku trzeba będzie sobie tutaj trochę odmierzać. Takich troszeczkę kombinacji, y, będzie. No. Kurczę. Okej. Dobra. No. Chociaż może to się długo zejść, także jutro albo jeszcze ewentualnie dzisiaj będę, e, to dokończać, dokończać. No. No i póki co to tak się to będzie prezentowało w takowy sposób. Co tu się stało?
Pójdę jeszcze po ten, po netherite'owy kilof. No i wykopię sobie troszeczkę stone'a na kolejny projekt, bo też taką wielką dziurę będę u siebie robił. Bla, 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 bla. Liście właśnie tak przeszkadzają mi. No. W taki właśnie sposób będę sobie budował. Czekajcie, czekajcie. <clears throat> Okej, miałem jakąś przed chwilą schizę, że się nie nagrywa. <laughs> X D. E, dobra. Tak, dokładnie tak. W sumie, bo tak się częściej nie odzywam, jak coś buduję albo jak kopię. To mógłby być też taki troszeczkę pogadankowy odcinek. No. Tak ogólnie to w maju e, kolejna wyprawa rowerowa będzie organizowana. Jeszcze dzisiaj wrzucę filmik specjalny z, ze specjalnej podróży, ale to taka dla Was niespodzianka. E, jako ostatni dzień tego nie maja, tylko kwietnia. No i, no i właśnie tak. O, ulala. No i właśnie taka będzie to dla Was ciekawostka. Oczywiście wszystko tutaj pięknie dokończę. Wiecie, o co chodzi, nie? No. O cholera. No. Także będzie dzisiaj takich dużo filmów. Jeszcze nagram film ze spacerkiem, bo wyjdę troszeczkę na dwór, bo jest dziewiętnaście stopni na dworze. No, także w sumie zostawię takie drzewko, będzie we wnętrzu piramidy, także jest bardzo ciepło. No. Bardzo, bardzo ciepło. Pójdę sobie po... To jest taki jakby troszeczkę gameplay, troszeczkę filmik y, informacyjny z tej serii jakby, co będę robić na swoim, na twoim, na swoim kanale, na twoim. E, no i tak. Właśnie o to będzie mniej więcej chodziło, nie?
Tutaj mamy piękną wioskę w dżungli. Oczywiście tutaj tak się to będzie prezentować, to będzie iść tak w górę, w górę, w górę, w górę. Nakopiemy sobie troszeczkę stone'a, bo jak tak można, nie? No, także taki filmik informacyjny to był. Trzymajcie się i cześć.